Unia Europejska przygotowuje pakiet wsparcia wojskowego dla Ukrainy o wartości około dwudziestu miliardów euro. Celem tego wsparcia jest wzmocnienie zdolności obronnych Kijowa w obliczu trwającego konfliktu z Rosją. Inicjatywa ta wynika z rosnącej presji prezydenta Donalda Trumpa na szybkie zawarcie porozumienia pokojowego z Rosją. Skład pakietu wsparcia. Pakiet obejmuje dostawy amunicji artyleryjskiej, systemów obrony powietrznej, precyzyjnych rakiet, dronów oraz innych rodzajów uzbrojenia. Dodatkowym celem jest wsparcie ukraińskich sił zbrojnych poprzez wzmocnienie brygad wojskowych. Państwa członkowskie Unii Europejskiej prowadzą obecnie negocjacje dotyczące tej inicjatywy. Kluczowe spotkania i decyzje. Spotkanie ministrów spraw zagranicznych U E, zaplanowane na przyszły tydzień, ma być kluczowe dla omówienia szczegółów pakietu wsparcia. Ostateczna decyzja co do wysokości środków i zatwierdzenia planu należeć będzie jednak do przywódców U E. Proces ten może jednak ulec opóźnieniu, ponieważ Węgry dały do zrozumienia, że będą sprzeciwiać się kolejnemu pakietowi pomocy wojskowej dla Ukrainy. Wyzwania polityczne. Dodatkową niewiadomą pozostaje sytuacja polityczna w Niemczech. Nadchodzące wybory do Bundestagu, zaplanowane na niedzielę, mogą doprowadzić do zmiany na stanowisku kanclerza, co może wpłynąć na przyszłe decyzje Berlina w kwestii pomocy Ukrainie. Wcześniej Komisja Europejska informowała o propozycji kompleksowego pakietu pomocy finansowej dla Ukrainy, składającego się z mechanizmu współpracy pożyczkowej w wysokości do czterdziestu pięciu miliardów euro oraz wyjątkowej pożyczki w ramach pomocy makrofinansowej, M F A, w wysokości do trzydziestu pięciu miliardów euro. Ekonomiczne i strategiczne implikacje. Komisja Europejska zaproponowała najpierw ustanowienie mechanizmu współpracy pożyczkowej Ukrainy, który wesprze U E i partnerów G siedem w udzielaniu pożyczek Ukrainie w wysokości do czterdziestu pięciu miliardów euro. Ten pakiet wykorzystuje nadzwyczajne zyski z zablokowanych rosyjskich aktywów, wysyłając jasny sygnał, że ciężar odbudowy Ukrainy zostanie poniesiony przez osoby odpowiedzialne za jej zniszczenie, czytamy w komunikacie. Zakończenie. Unia Europejska przygotowuje się do znaczących inwestycji w obronność oraz wsparcie Ukrainy. Komisja Europejska ma w marcu przedstawić propozycję finansowania tych działań. Decyzje dotyczące finansowania są uzależnione jednak od wyników wyborów w Niemczech. Berlin dotychczas sprzeciwiał się wspólnemu zadłużeniu na cele obronne, ale po wyborach możliwy jest europejski pakiet finansowy.